Halo, halo, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przesadzimy sobie wspólnie to anturium z półki śmierci. Ono już straciło trochę liści, bo mamy tutaj dwie sadzonki i chcę Wam pokazać co nieco ze sklepu Hydroponika troszeczkę, a jeszcze kupiłam sobie, tylko gdzie ja to dałam? A, tutaj coś innego szeleszczy, ale to nie dla roślin, ale zobaczycie w następnych filmach, bo kupiłam sobie nowe drewniane kolczyki. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, w co ja posadzę to anturium, od razu powiem, że nie do hydro. I dwie sadzonki, jeżeli będą ok, to posadzimy razem. To zapraszam do oglądania. Będzie mi bardzo miło, jak ze mną zostaniecie. Tak patrzę na te liście, powinnam je jeszcze umyć, więc zajmę się tym teraz na szybciutko. Chciałabym mieć jakiś blat roboczy, żeby nam to jakoś szło i żebyście nie musieli patrzeć na mnie z góry. Znaczy kamera jest od dołu, no ale ja już tutaj nic na razie nie poradzę na te warunki. W każdym bądź razie zapraszam Was na film. Ja jestem Beata, a to jest mój kanał ZielonoZakręcona. Liście już przetarte. O, ja się troszkę przesunę. Nie mamy dzisiaj mikrofonu. Za to mamy ciszę i spokój, bo syn sobie siedzi i spędza czas sam, a ja tutaj mam czas i miejsce, żeby to zrobić. Zobaczcie, ona jest w takiej doniczce z tym knotem i ja tą doniczkę jej chyba zostawię. Ja ją podlałam dwa razy. I raz od dołu, raz od góry, bo zaraz faktycznie jak przyniosłam ją ze sklepu, bo ona wyglądała na taką biedną. Jak powiedziałam, straciła dwa liście z tej jednej sadzonki. My to zaraz wypakujemy, zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj podłoże jest takie nie najgorsze. No ale wyciągniemy to wszystko. Co ja chciałam powiedzieć? Aha, jest przed południem, środa dzisiaj, więc ruszyłam rano na pobór krwi, bo co jakiś czas trzeba sobie zrobić badania. I jak pani pobrała mi prawie pół szklanki, to się przeraziłam, ale jestem szczęśliwa, bo zrobiłam sobie spacer. Wiecie, ja jestem piechurem i chodzę bardzo dużo. No, chciałam zrobić z 5-6 kilometrów, ale tak na czczo i bez śniadania to tak troszeczkę kiepsko, więc udało mi się zrobić 3, no ale to i tak dobry wynik. Doniczka zostanie, bo ona jest ok.
O, jak ona tu ma mokro, ale zobaczcie te korzenie. A tu jest ładnie, ale patyczka sobie nie wzięłam, ale może to zostawimy tak. Ona tu ma mokro. Jak tu jest mokro. Ło, to jest praktycznie błoto. Nie wiem, czy anturium powinno mieć aż tak mokro, moi drodzy, bo ja chcę je przesadzić do podłoża, do epifitów i storczyków. I jakoś... O, to jest praktycznie takie błoto. Z góry ta ziemia nie była taka zła, ale tu w środku to podłoże jest paskudne. Nie miałabym czasu, siły, ani chęci czyścić tego do hydro. Ja próbuję sobie przygotować jedną aglaonemę, Marię, która praktycznie został jeden liść. Jak go straci, to go straci. Umyłam korzenie, wsadziłam do wody, żeby chwileczkę poczekała w tej wodzie i się przygotowała na to, co ją czeka. Ale czy te korzenie nie zgniją, to ja nie wiem, więc... <laughs> Ale ona i tak już była najsłabsza. Tutaj korzonki są spoko. Ja sobie to zaraz rozdzielę te... Ojeju, nie moi drodzy, to jest takie błoto. Ja jeszcze to podlałam, no ale od dołu nie pociągnęło za dużo. To są nawet 3 sadzonki. Czy ja to dam radę rozdzielić? Wam powiem. Przesunę Was sobie, bo mam tutaj taką łopateczkę. O, a nie widzicie tego, co ja tutaj kombinuję. Tu jest jedno wielkie bagno. O, i jeszcze jest plaster. O, i korzeń mi został. Zobaczcie, tu jeszcze jest. O, plaster na tych korzeniach. Ja go ściągnę, bo on bez problemu zejdzie. O, tu te korzonki wyglądają tak. Zobaczcie, tu jest obeschniętych tych liści. Ja je od razu tutaj pourywam. To, co tutaj jest i zostanie nam... O, tutaj też nie ma liścia. Ale tego chyba na razie nie urwę. Pierwsza sadzonka. Czy teraz miała do hydro szykować? Nie wyobrażam sobie tego. Nie jest źle. Te korzonki są ok. Te tutaj są takie nie najlepsze. Ale poza tym są ok. To mamy jedną.
O, spróbujemy wyciągnąć drugą. No tak jak powiedziałam, aglaonema ma iść do hydro, przynajmniej ta jedna. Może wszystkie w niej wylądują. Ale trudno było mi się z tych korzeni pozbyć tej wody, więc... O, tutaj też jest ten plasterek taki, jak już odpadł. Tu mamy drugą sadzonkę. Tu jest ten taki list, widzicie? Taki jakiś powykręcany na wszystkie możliwe strony. Tu myślałam, że pójdzie liść, tu jest pochewka, ale tutaj liście jakby się zatrzymał. O, te tu korzenie już nie są takie piękne, czerwone, ale też są ekstra. Czy wy macie dobre światło? I tutaj ta trzecia, to jest największe. Ja nigdy nie miałam anturium. Raz anturium było w paczce z Fucji. Jak powiedziałam, ja kiedyś zamawiałam tak roślinki w zeszłym roku. Tu też jest ten plasterek. Ale jak ja zobaczyłam anturium, to takie najzwyklejsze, co je można zobaczyć w marketach z tymi czerwonymi liśćmi. To ja je od razu mamie oddałam. Mamie ono świetnie rośnie. Nie wiem, czy ona w ogóle je przesadziła, bo ja jej nie przesadzałam tego anturium. Ale mama się śmieje, że chyba już musi przesadzić. O, urwałam korzeń. Oj, Beata, za mocno szarpnęłaś. Dzisiaj u nas ładnie świeci słońce. Jak rano wyszłam, było minus 6 stopni, ale słonecznie, więc okej. O, tutaj to się maźgli trochę. O, mamy to. Mamy 3. Raz, dwa, trzy. Taka kupa korzeni, widzicie? I z powrotem bez problemu tutaj. Tylko nie do tego podłoża. Boże, jakie to jest mokre. Jakie to jest mokre. Tu z tym knotem, bo ja sobie wymyśliłam tak, moi drodzy, że ja mam tu taką trochę większą plastikową doniczkę. Wsadzę to sobie tutaj i tutaj nie będzie styku, bo ta doniczka, tutaj nie będziecie widzieć, ale ona ma takie stópki, więc ta doniczka nie będzie dotykać, ale ten knot, jeżeli coś mi spadnie, a zapomnę podlać, to sobie podsiąknie. I weźmiemy sobie podłoże. Ja tu mam michę i teraz pokażę Wam, co ja chcę tam dać. Podłoże do storczyków Sterlux Premium.
I wrzucamy. O, chyba całe. I nie wiem, czy nie za mało. Tu jeszcze mam troszeczkę z tego doktora Grunta. Posadziłam hoję, dołożę. I też się skończyło. I super. Teraz, żebym nie zapomniała, węgiel. No otwórzcie się. Ja z miłą chęcią pobabrała się w ziemi, ale wiecie, pękają mi ostatnio dłonie strasznie. I bawienie się takimi poranionymi dłońmi, o, to jakoś tak średnio. To wygląda mniej więcej tak. Dużo kory, trochę keramzytu, takie duże. Zobaczcie, kawałeczki. Tak patrzę na to, ile tutaj jest, ile tutaj jest. Nie wiem, czy jeszcze tej drugiej resztki nie wyzużyjemy. To podłoże od doktora Grunta, od tego Sterluxa się troszeczkę różni. Ale to będzie miała różnorodnie. Jakieś kamyki, trochę kory. Ok, chyba wystarczy. Dobra, nasypiemy sobie na dół. Trochę podłożę. Psinco, widzicie? Jak zwykle zresztą. Nie wiem, jak ja mam wam to ustawić. O, i bierzemy. Ua. Raz, dwa. Pakujemy wszystko. Ja tylko oberwę to, co jest takie czarne jeszcze. I maśglatę. I trzy. Korzenie w dół, proszę. Anturia lubią ciasno, to już wiem. I teraz to sobie zasypię. A! Jak kupowałam to anturium, pamiętacie, że ono mnie kosztowało 23 zł, to mąż w czasie, kiedy ja sobie wybierałam, które wziąć, poszedł mi po taką łopatkę. A, bo ci się, kochanie, przyda. Anturium kosztowało 23 zł, a łopatka 29. Ja kupiłabym sobie tańszą, ale mój małżonek jak się zwykle wyrychlił, zasypię sobie to, bo z tej michy będzie mi się ciężko sypać.
O, zasypujemy cię, zasypujemy cię piękności. Gdzie byście je dali? Ono jest takie ciemnolistne. Ja na razie miałam je przy kanapie. Prawie 3 kilometry, słyszycie mnie? <laughs> To przez dzisiejszy spacer. 3 metry od okna południowo-wschodniego. Tam słońce docierało niedużo, ale niestety to było w ciągu komunikacyjnym i mój nie największy syn, ten starszy, co chwilę mi haczył te liście. Więc to nie jest dobry pomysł. Już na parapecie myślę, że za jasno. Jeżeli wiecie gdzie, na jakiejś szafce, tylko że na pewno nie w cieniu. Więc gdzieś do słoneczka. Tylko nie takiego pełnego, raczej przefiltrowanego i może raczej nie za dużo. Ona ma ciemne liście. To jest bodajże Black Velvet Anthurium. To mi pomóżcie, gdzie ja ją teraz mam postawić. Postawiłabym ją koło kuchni, tam też jest dość jasno na podłodze, ale też się obawiam, że będzie co chwilę ciorana przez dzieciaki, męża, jeszcze ja ją obcioram odrobinę i jeszcze koty, więc nie widzę tego jakoś. Oj, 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 dobra, jeszcze tutaj z tej strony. Dobrze, że to rozrobiłam jedno z drugim, bo tutaj by mi tego podłoża nie starczyło. Z tego Sterluxa Premium. Okej. A i tak mi trochę zostało. Mamy to. Ostatnio oglądałam sobie film jednej youtuberki, też takiej jest nowsza ode mnie, ona taką kupiła disco doniczkę i Wam powiem, że trochę mnie to zmroziło, <laughs> bo zobaczycie zaraz, co ja w hydroponice. O, ona jest posadzona do nowego podłoża. Czy ona odbije, nie wiem. To anturium, nie ona. Czy ona odbije, nie wiem. Powiem Wam szczerze, że moja mama podlewa kwiaty, nie wiem jak ona je podlewa, nie wiem jaki ma system. Całe życie to nie zasusza tak jak ja. Ale ja myślę, że jak podleję więcej, a tym knocikiem sobie podciągnie, jakbym nie podlała, to też będzie dobrze. Więc trochę tutaj, o.
O, tak, żeby się byś tak może stał, to by było super. Stój, roślinko, stój. Jeszcze tutaj trochę dosypię, bo ona się kipie, a ja nie chcę dawać jej palika przecież, ani żadnego patyka, więc trzymajcie się w pionie. I prawie cała ziemia. Mamy to. O. Mam tu taką osłonkę plastikową, ale plastikową i anturium. Nie mogę mieć jasną, bo ono jest ciemne, ale nie mam jasnej. Prezentuje się oto tak. O, a teraz pokażę Wam, co ja mam z hydroponiki, bo praktycznie to jest koniec. Teraz tylko znaleźć mu miejsce. Ale dam, żeby się nie potłukło. I powiedzcie mi, czy znacie ojejku, ojejku. Paragonik zakupiony przez Allegro. O, doniczka i jedna hydroponiczna. Bodajże 13. I miernik, tylko oczywiście psinco. O, nie tak. Zabijcie mnie. Muszę to jakoś włożyć. A ani do ten, a ten jest jeszcze większy. Nie pasuje. Zaraz zobaczę, co jest grane. Tu są dwa. O, tu jest jeszcze większy miernik. I... A no tak. Ja to jestem mądra. Przekładamy to z tej strony. <laughs> To jest ta sama doniczka. Ja osłonek trochę mam. A tutaj taśmą oklejone, bo to już nie są same osłonki. Ci, co się zajmują hydroponiką, napiszą, czy też kupują w tym sklepie. Ja akurat kupiłam na Allegro, bo na Allegro ja załatwiłam sobie w tym roku słońca. Więc mi się to opłaca trochę bardziej, żeby... Ojejku, przykleiła się do mnie taśma. To są doniczki z osłonkami firmy Leni, niemieckie. One są ceramiczne, home design, malutkie, to jest 7-8, ale w sam raz. I tu do tego będą te mierniki.
Dlaczego biorę te mierniki? Wiecie, ja raczej roślin nie przelewam, raczej je ususzam, ale chciałabym się nauczyć. O, jedna taka bialutka. Nożyczki. Na tej paczce nie pisało nic, że tu jest jakaś ceramika, jakieś szkło. Ja się bałam, że coś się może temu stać. Jak to tak ciepli do tego automatu, ale wszystko ok. A tu druga, też w tym samym kolorze, bo ja raczej nie z klimatów disco. O, już sobie zamontuję ten mierniczek. I mam, i będę mogła się bawić w hydroponikę. To mam w sumie wszystko. Ale jeszcze chciałabym Wam coś pokazać. Jeżeli jesteście na to gotowi, bo mam pewien problem, znaczy problem, zagwozdkę mam pewną. Mianowicie mam malutkiego filodendrona Dark Form. Malutkiego kupionego u Mateusza w Roślinnej Dżungli. Jak kupowałam u niego doniczki, to mówię, a tam same doniczki, kupię jeszcze jakąś roślinkę. No i kupiłam wtedy w doniczce 5,5. Zobaczcie. On sobie stoi na parapecie. I od jakiegoś czasu dolega mu to, że jak te liście robią się coraz większe, zobaczcie, to one robią się takie. Nie wiem, czy to są po prostu stare liście, on je traci, czy co się dzieje. Korzonków tutaj nie widzę. Nowe przyrosty, zobaczcie. Są, tu jest pełno nowych liści, więc ta roślinka żyje. Tylko zastanawiam się, dlaczego ona tak żółci te największe liście. Myślałam, że może jej za jasno, ale przecież zimą nie ma aż tyle słońca. Nie jest tak jaśniutko. Myślałam, że może za sucho mają filodendron, więc podlałam od dołu, nasiąknął ile chciał. No ale nie wiem, co jest nie tak. Widzicie, jakby liść ma termin ważności, czyli długość <laughs> ogonka i liścia i wystarcza mu na tyle. I to jest koniec. Ja sobie zobaczyłam tego Dark Forma w dużej, dorosłej formie. Jeżeli ja takiego osiągnę, to będzie szapoba. Jak mi się to uda. On by nawet tutaj pasował do tego hydroponicznego koszyczka, ale nie, on nie pójdzie. On już jest w ziemi, więc on zostanie w ziemi.
Do hydroponiki pójdą te rośliny, które mam obecnie w wodzie. A nie mam ich dużo, bo sąsiadce coś się ułamało, coś Wam pokażę, jak będę to sadzić. Jak nabierze korzeni, a aglaonema mam już te korzonki, ale to jeszcze za jakiś czas. No i to jest to. Jeżeli wiecie, co tu jest grane, to napiszcie. Mój mąż mówi, może ma za małą doniczkę. No nie ma za małej doniczki. Tutaj nic nie wychodzi. Może ma za sucho, nie wiem. Po prostu boję się przelać. No i tak patrzę tu na tego korzenia i mi trochę słabo. Moi drodzy, skończyliśmy dzisiejszy odcinek. Znaczy ja skończyłam dla Was. Cieszę się, że jesteście dalej tutaj, że byliście w ogóle, pomogliście, mogłam w Waszym towarzystwie to antorium no, przesadzić po prostu. Bo tak jak mówię, to moje pierwsze. Teraz będę szukała mu miejsca, żeby sobie gdzieś stanął w takim, żeby go nikt przypadkiem nie szturchał co chwilę. Też chyba nie przy kaloryferze. Więc trzeba coś wymyślić. No i to w sumie tyle. Moi drodzy, dziękuję Wam za dzisiaj. Na przyszły odcinek zamierzam w końcu wziąć tego Majojego, który ma coraz mniej liści, więc zerknąć tam w korzenie, co mu nie pasuje. Dostał najlepszą doniczkę, najlepszą osłonkę, najlepszy palik specjalnie dla niego, przesadzony w lipcu, bo gorąco, pięknie, a coś mu nie pasuje. No i co ja mam zrobić? Zajmiemy się może tym pełzaczem, dragonem, ale ja nie mam pewności i myślę, żeby jeszcze zobaczyć Philodendrona Little Phil, bo on, moi drodzy, tak jakoś średnio ostatnio go pochwaliłam, sobie radzi. Tu są kulki nawozu długo działającego, bo to nie są bulwy. O, więc tyle. Nawozić tą anturium jeszcze będę, bo jeszcze mam trochę biohumusu, więc biohumusem ponawożę trochę, ale to myślę za tydzień, za dwa i odrobinkę dam, a potem wejdziemy w tego Emeralda, znaczy nie Emerald, tak, Emerald Harvest, ten trzyskładnikowy, to też będzie dla mnie niezła zabawa. Dobra, już tyle nie gadam, bo się rozgadałam, a to niepotrzebne. Widzicie, jak tutaj bawię się w tej mokrej ziemi. O, nie wiem, po co ja to robię, no ale tak mówię, brakuje mi kontaktu. A rękawiczki dają czucie, więc jest ok.
Moi drodzy oglądający, dziękuję za dzisiaj. Jeszcze raz dziękuję. Życzę Wam spokojnego dnia, weekendu, bo w weekend może coś uda mi się dla Was nagrać, ale z pewnością tego nie puszczę, bo muszę to jeszcze poskładać, a wiecie, mam trochę czasu, to też robię inne rzeczy, próbuję czytać, nie wiem, badam się, może jeszcze do dentysty się wybiorę i układam puzzle. <laughs> Od 2 lat pod kanapą sobie siedziały, a teraz się za nie zabrałam, więc też troszeczkę czasu one mi zajmują, bo zostało mi jeszcze jakieś 750 elementów, żeby je ułożyć i powiesić na ścianie, bo dziadek przyjdzie za około miesiąc z wiertarką, będzie mi tu ścianę, o ile się zgodzi, dokładał półeczek, bo ja nie wiem, czy nad gniazdkiem będzie dziadek gotowy tutaj coś wiertać, ale spróbujemy. I powiesiłby mi te puzzle, o ile je ułożę. Więc troszeczkę czas mnie goni. Moi drodzy, jeszcze raz, trzeci raz dziękuję. <laughs> Wielkie dzięki. Zapraszam ponownie. Kto nie subskrybuje, a mnie oczęszcza, odwiedza co jakiś czas, to zapraszam do subskrypcji. Nic mnie tak nie cieszy, jak nowa osoba na kanale, ta, która chce spoglądać na moje zielone perypetie, bo one są czasami frustrujące, jak zobaczycie moje epi, Global albo kroton, którego ładnie przesadziliśmy, a którego mam już do wyrzucenia, bo po prostu wysechł. Już nawet nie mam siły ratować, bo te korzenie zrobiły się jakieś takie... Nie no, mam drugiego krotona, jest piękny, ja Wam go pokażę. Przyjdzie na to czas. Bo cudnie rośnie, więc trzeba się z tego cieszyć. Dziękuję, życzę Wam spokojnego dnia, spokojnego weekendu. Do zobaczenia w następnym filmie, w którym mam, o, takie to było podłoże, w którym mam do ogarnięcia kilka roślin. Może ogarniemy je razem i na szybciutko. Może jeszcze jakaś paczka się zdarzy z jakimiś akcesoriami, bo cały czas jeszcze coś sobie dokupuję, więc też Wam pokażę. Teraz muszę tylko znaleźć miejsce, gdzie te doniczki dać, żeby się nie potłukły. Na razie. I muszę posprzątać. Więc serdecznie dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ściągnę to już, żeby się nie bawić i bo gadam tak do Was, bawiąc się tą ziemią. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym. Żegnam się już. Pa, pa.